I oto i on, oryginalny Redmi malutki głośnik. Otwórzmy go. Bach. Tadam. O. Wow. Wow. Malutki, taki dobrze trzymający się w dłoni. Mamy nóżki. Mamy oczywiście migający już Bluetooth, Power, U S B typu C, ogumowanie, także można go tak tu położyć i sobie o, stoi. Hm. O, dobre. Mamy plus, mamy stop i play, mamy minus. I tak to ta, to, to nie wiem, to jest na małego paluszka? Redmi Speaker three two three eight. Connected.
Tańczę z nim do rana, będę niewyspana. Tańczę z nim do rana, tańczę z nim. Sobota wieczór, jestem już gotowa. Zamknę za sobą tylko drzwi. Ej, zaczynam dzisiaj życie swe od nowa. Dzisiaj zatańczę właśnie z nim. O, o, tańczę z nim do rana. Chcę być dziś porwana. Tańczę z nim do rana. Jestem zakochana. Tańczę z nim do rana. Będę niewyspana. Tańczę z nim do rana. Tańczę z nim. Przy nim najmocniej czuję się kochana. Tylko dla niego tańczyć chcę. Ta nasza noc znów będzie nieprzespana. Dobrze to wiem, on kocha mnie. E, e. Tańczę z nim do rana. Chcę być dziś porwana. Tańczę z nim do Jestem zakochana, tańczę z nim do rana. Będę niewyspana, tańczę z nim do rana, tańczę z nim.
Głośnik będzie tańczył do rana, a ty będziesz w nim zakochana. Do następnego wideo. Hej!